Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PRIMARK. Kochani, pojawiła się tutaj świąteczna kolekcja i mamy bardzo dużo ozdób. Pojawiły się też przepiękne świeczki, jak na przykład ta o zapachu pierniczka. No jest po prostu cudna i kosztuje dziewiętnaście złotych. Mamy też oczywiście przepiękne poduszki, jedna jest w kształcie ciasteczkoludka, bardzo fajne podświetlane domki, figurki w kształcie choinki, no i oczywiście nie zabrakło też dziadków do orzechów, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, zaczynamy sobie od cudnych kocyków, które kosztują dziewięćdziesiąt złotych. Wymiary mamy tutaj sto siedemdziesiąt na dwieście i on z jednej strony jest taki futerkowy, no bardzo miły w dotyku, no i do tego ta krata, no po prostu hit. Kochani, jak co roku w Primarku pojawiło się sporo poduszek i to jest akurat powtóreczka z tamtego roku. Mamy tutaj czerwoną poduszkę z wyszytym takim dziadkiem do orzechów. No przepięknie wygląda i kosztuje ona sześćdziesiąt złotych. Kolejna świeczka, tym razem mamy tutaj taki słodziutki zapach, kosztuje ona trzydzieści złotych, też jest ona w szklanym opakowaniu i do tego ma jeszcze pokrywkę. A tutaj mamy przepiękną świeczkę w kształcie choinki. Niestety w kamerze słabo to widać, ale ona się tak mieni na perłowo. No wygląda przepięknie. Kosztuje siedemnaście złotych i później pokażę Wam ją jeszcze w kolorze złotym. A tutaj mamy kolejny hit. Pojawiły się materiałowe kosze z reniferkiem. Bardzo podobne mieliśmy rok temu w Pepco. Ciekawa jestem, czy też w tym roku się pojawią. Do tego ten reniferek jest wykonany z takiego futerka a la baranek. No po prostu hit i kosztują trzydzieści złotych. A na dole mamy kolejną poduszkę, tym razem jest w kratę. Fajny materiał, bo trochę to przypomina taki kocyk i jest bardzo miła w dotyku. Do tego jest naprawdę spora, bo mamy tutaj wymiary czterdzieści osiem na czterdzieści osiem centymetrów i kosztuje ona pięćdziesiąt złotych.
A teraz, kochani, jeden z hitów tej kolekcji, czyli poduszka w kształcie ciasteczkoludka. No czyż ona słodko nie wygląda? Kosztuje trzydzieści dziewięć złotych. Bardzo mi się podoba, że ona ma tutaj poprzyczepiane na przykład tą laseczkę, guziczki i jeszcze tą kokardeczkę. No wygląda przesłodko. A teraz to, co wszystkie lubimy, czyli stroiki, kochani, ale popatrzcie, jaką mamy tutaj ciekawą formę tego stroika, ponieważ wygląda to jak taki wiszący bukiet. Do wyboru mamy go w kolorze białym albo czerwonym, kosztują pięćdziesiąt złotych, są dosyć ciężkie. I ja mam dla Was dwie propozycje, jak wykorzystać ten stroik. Pierwsza to powiesić go na środku drzwi, tylko na górę przyczepić taką dużą kokardę, albo położyć go na środku stołu. Tylko ten uchwyt trzeba by było obciąć albo na przykład go jakoś ukryć. Takie stroiki są często wykorzystywane w Ameryce i wieszają sobie je obok drzwi, ponieważ oni mają takie ozdobne, szerokie futryny. No u nas jednak te drzwi wyglądają całkiem inaczej. Kolejna poduszka w kratę, tym razem jest w kształcie gwiazdki i kosztuje ona trzydzieści dziewięć złotych. No tego się nie spodziewałam, że będziemy mieli też znak. Kochani, mamy tutaj napis Mikołaju, zatrzymaj się tutaj. Kosztuje on trzydzieści cztery złote i jest podświetlany. A tutaj mamy kolejny odświeżacz, tym razem mamy tutaj zapach cukierków, kosztuje on trzydzieści złotych i kochani, w tej kolekcji jest tak, że jeśli jest świeczka na przykład o zapachu pierniczka, to do kompletu macie też odświeżacz powietrza, więc tutaj na pewno też świeczka o zapachu cukierków też się pojawi. Kochani, w dzisiejszym przeglądzie z Pepco mieliśmy cynamonową świeczkę i tutaj oczywiście też ich nie zabrakło. Tym razem mamy tutaj świeczkę w szkle, ona nie ma pokrywki, ale mamy tutaj połączenie cynamonu i imbiru. No pachnie cudnie i kosztuje siedemnaście złotych. A tutaj na dole mamy fajny kocyk w kolorze czerwonym, do tego ma taki delikatny wzorek, kosztuje on sześćdziesiąt złotych, a wymiary mamy tutaj sto siedemdziesiąt na dwieście. A tutaj kolejny kocyk, tym razem w kolorze białym, jest mniejszy, bo mamy tutaj wymiary sto dwadzieścia na sto pięćdziesiąt. Do tego z jednej strony jest taki futerkowy, a z drugiej strony mamy tutaj taki nadruk choinek, auta. No wygląda cudnie i kosztuje sześćdziesiąt złotych.
Kolejna poduszka, no w tym roku mamy ich naprawdę sporo. Tym razem jest taka malutka i wygląda jak taki prezent. Kosztuje ona trzydzieści złotych i jest wykonana z takiego materiału a la sweterek. Bardzo mi się też spodobał ten domek, on jest drewniany, ale popatrzcie, ile on ma tutaj detali, do tego jest podświetlany, kosztuje on trzydzieści cztery złote i ciekawa jestem, jak on wygląda, jak świeci. A tutaj mamy tą choineczkę, którą pokazywałam na początku, tylko w kolorze złotym i ona również mieni się na perłowo. Pojawiły się też świąteczne skarpety, są naprawdę spore, więc dużo prezentów się zmieści. Wszystkie kosztują dwadzieścia sześć złotych i mamy cztery rodzaje do wyboru. A na dole worki na prezenty i one są do kompletu do dwóch skarpet, ponieważ jeden worek jest w kształcie takiego misia, czyli pasuje idealnie do tej misiowej skarpety, natomiast drugi jest czerwony i tak nawiązuje do stroju Mikołaja. Kosztują one trzydzieści dziewięć złotych. Oczywiście nie mogło zabraknąć też dziadków do orzechów i na razie pojawił się jeden, ale jaki? No popatrzcie, jak on jest pięknie wykonany, do tego jest naprawdę spory, jest drewniany, kosztuje osiemdziesiąt złotych, oczywiście ma ten mechanizm, ale powiem Wam, że to, ile on ma detali, no po prostu hit, przepięknie wygląda. A tutaj mamy cudną figurkę w kształcie choinki, która jest złota i kosztuje dwadzieścia sześć złotych. Kochani, mamy kolejny odświeżacz powietrza, ale jaki zapach, mamy tutaj jałowiec, no pachnie bardzo ładnie i kosztuje trzydzieści złotych. Do tego mamy tutaj takie śliczne szklane opakowanie. Kolejna figurka w kształcie choinki, tym razem jest w kolorze białym, jest ceramiczna i do tego jest takie kropeczki, kosztuje dziewiętnaście złotych. A obok, kochani, mamy świeczkę, która pachnie dokładnie tak samo jak ten odświeżacz powietrza z jałowcem. Kosztuje ona siedemnaście złotych i też ma taki podobny pojemniczek. Z kolekcji jesiennej mieliśmy odświeżacz w kształcie dyni, to oczywiście na świątecznej nie mogło zabraknąć odświeżacza w kształcie choinki. Kosztuje on dwadzieścia sześć złotych, a zapach mamy tutaj świąteczne drzewko.
A na dole, kochani, kolejna przepiękna poduszka i moim zdaniem jest to kolejny hit tej kolekcji. Jest ona w kolorze czerwonym, do tego ma tutaj wyszyty napis Merry Christmas. Te pompony są w ogóle w kolorze zielonym, nie wiem dlaczego tutaj wyglądają, jakby to był czarny. Kosztuje ona pięćdziesiąt złotych. Kolejna świeczka z tej serii mieliśmy tą o zapachu piernika, a tutaj mamy taki słodziutki zapach i ona również kosztuje dziewiętnaście złotych. A na koniec mam dla Was gałązki do bukietów i do wyboru macie choineczkę z szyszkami albo choineczkę z ostrokrzewem i kosztują one siedemnaście złotych. Kochani, jak ja byłam w Primarku, to panie dopiero ten towar wystawiały, więc za bardzo nie chciałam im przeszkadzać, dlatego jutro pojadę jeszcze raz i dogram Wam to, co nie udało mi się nagrać dzisiaj. Z tego, co widziałam, panie wystawiały jeszcze więcej poduszek, jeszcze więcej kocy, no i oczywiście pokażę Wam ozdoby na choinkę. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na poranny przegląd z Pepco. Tam mieliśmy sporo nowości, pojawiły się świąteczne kubeczki, mamy aż trzy do wyboru. Mamy też przepiękną zieloną lampę oraz cynamonowe świeczki, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.